I teraz powiedziałem, że potrzebujemy ludzi i pieniędzy. Ludzi posiadamy. Mamy tradycyjnie już w Polsce od kilkudziesięciu lat dużą liczbę bardzo dobrze wykształconej kadry technologicznej, kadry inżynierskiej, kadry związanej z informatyką. Tą kadrą niestety zasilamy cały czas zagraniczne koncerny, zagraniczne firmy. Wysyłamy ją na potęgę w emigrację na cały świat. To trzeba zmienić. I żeby to zmienić, potrzebna jest wola władzy państwowej i potrzebne są pieniądze. I te pieniądze na świecie też są, proszę Państwa. Te pieniądze są, trzeba ich szukać. Ja wspomniałem już kilka razy o tym, że Polska przesypia chociażby modernizację związaną z dużymi funduszami, jaka odbywa się w Zatoce Perskiej, jaka odbywa się w arabskich monarchiach Zatoki Perskiej, dlatego że oni jakby zmieniają swoją gospodarkę, starają się przekształcić się w nowoczesne gospodarki, które tylko w zmniejszającej się ilości będą oparte na produkcji węglowodorów, ropy, gazu i przeznaczają na to ogromne fundusze. To jest jeden z potencjalnych kierunków, w których powinniśmy być aktywni i tworzyć tam przestrzenie inwestycyjne, nie oglądać się na ograniczenia pewne geopolityczne, czy kto gdzie staje, po której stronie sporu geopolitycznego w Europie czy poza Europą. To jest w naszym interesie narodowym. Ludzie, pieniądze są do znalezienia. Również pieniądze są już, może nie aż tak, na tak wielką skalę, ale mamy już w Polsce sporo z kapitału, który się akumuluje i który by można było w ten sposób mądry wykorzystać.